Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Co to jest, k***a? Ej, Menders! Co ty k***a robisz?
Co tu robi koń? W dodatku taki!
Taki to znaczy jaki?
Taki!
To jest najszybszy koń w królestwie, ale czy chcesz mi powiedzieć, co to jest kurwa na arbuzie robi wielki zombie?
To jest kaktus, Kasiu.
To jest tytan.
A tak tytanów macie <laughs> za murami.
Czekaj, poczekaj, zwierzak!
Co to kurwa jest?
No zombie, nie?
No jakiś taki większy. Czy on tańczy?
O, patrz, on tańczy. Zatańcz, Greedy!
Czekajcie.
Greedy, zatańcz!
To jest tytan!
Sasageyo, Sasageyo!
Natan Zgorzyk? To ty jesteś tytanem?
Zgorzyk jest tytanem?
Natan
Natan jest ewidentnie chory. Chyba choroba weneryczna.
Ej!
Co jest?
Co jest?
Ej, wiecie, że mam super szybkiego konia?
Kasia, mam coś dla ciebie, chodź.
Uhu, prezent!
To dla twojego konia.
O, siano.
I?
Dzięki.
To na zakupy, bo wiem, że dużo mebli pewnie potrzebujesz.
Pewnie, że tak.
To pół staka srebrnych monet dla ciebie.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo.
Proszę, proszę.
Menders do stawu! Proszę, proszę, nie bijcie mojego niewolnika.
Jestem normalny, a teraz jestem...
Tak się przyzwyczaiłem. Mam
Boże, jak ja widzę dwóch zwierzaków, to od razu dzień lepszy, nie?
No to prawda akurat.
Chodź, Menders. Chodź, słuchaj, słuchaj. Ja w czasie, kiedy mnie nie było...
Miau, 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 miau.
No zamknij się, no.
Weszłam niżej, żeby patrzeć, żebyś mogła patrzeć na mnie z góry.
Okej, a skupisz na chwilę się i przestaniesz miauczeć?
Patrzysz mnie z góry. Tak.
Wspaniale. Popatrz, ze względu na to, że tu jest wyjście z wioski, widziałabym na przykład, żeby odtąd gdzieś do tamtąd, tam, zrobić taki mostek, który będzie jednocześnie pomostem wędkarskim, a altankę...
Tak. Mhm. Mhm. Pomostem do twojego serca?
Pewnie, czemu nie? A altankę zrobić tu, tu po tej stronie.
Ale to będzie jebitna altanka.
No tak, i tu masz jebitnie dużo miejsca.
No niby tak.
No.
No dobrze.
Bo w tamtą stronę, wiesz, oni tam latają, spalona wioska, tam outposty i tak dalej.
tak, tak.
Więc po tamtej stronie będzie przeszkadzać, a tutaj będzie idealnie, pod murami, taka bezpieczna altanka.
Boże, Kasia, jak mi brakowało twojego dowództwa. O, kwiatek to dla mnie?
Wiedziałam, że to zrobisz, nie?
No to generalnie to jeszcze liściory chcę dać dookoła i wzięłam też ze sobą grzybki. Stwierdziłam, że posadzimy też tu grzybki. O kurde, czemu one tu nie rosną?
Bo się nie da ich posadzić, ja nie wiem, czemu też próbowałam posadzić grzyby, dzisiaj się nie da.
Aha.
Ten, ten pomost wędkarski tu zrób przede wszystkim, bo to będzie super miejsce na turniej wędkarski wtedy.
To prawda.
Natanie, ewidentnie zapominasz, jaka jest twoja rola w tym królestwie. Nie jesteś już rycerzem, te czasy przeminęły i prawdopodobnie nigdy nie wrócą.
Robisz to tylko dlatego, żeby twoi podwładni pracowali dla ciebie za darmo.
Plamiłeś swój honor, miałeś swoją
Nakładasz na nich podatki. Nakładasz na nich obowiązki.
Znieważa króla! Znieważa króla!
Zamknij się, robotnico!
Ej!
Tak! Dobrze słyszałaś!
Sobie zwracasz się z takim tonem. Zapomniałeś kim jesteś.
Przeginasz.
Natanie, posłuchaj mnie. Ciebie i pozostałych chłopów różni jedynie to, że ty miałeś już swoją szansę i ją zmarnowałeś.
Powieź go, powieź go!
Dlatego chcę dać ją im, ale ty im ją odbierasz. Dobrze, królu. Skoro tak, nie będę miał swojej drużyny pod twoim szyldem. Ale będę ją miał, czy tego chcesz, czy tego nie chcesz. Nie narzucam wam nic. Chcecie zostać pod władzą tego tyrana? Droga wolna. Ale ja przestałem być owieczką.
Jak coś ten tyran płaci po dwie srebrniki za mapkę, przypominam.
To prawda.
To, co dostaniecie u mnie, dostaniecie i zobaczycie tylko wtedy, kiedy zdecydujecie się do mnie dołączyć. Czuję się, królu, jakbyś zdelegalizował uprawę własnego pola marchwi. Tak się teraz czuję.
Natanie, dlaczego sprowadziłeś tu tych wszystkich rycerzy? Czy to nie dlatego, że chcesz odzyskać coś w ich oczach?
Nie, ja ich tu nie sprowadzałem, ja nie wiem, czemu oni tu są. A jeżeli wyszedłbym, wyszedłbym spod twoich, spod twoich rządów i założył własną drużynę na własnej ziemi, niezależnej pod nikim. Tak, co?
Królu, król może otworzyć drzwi, bo muszę do toalety.
Spotkajmy się o godzinie 22.25 pod Koloseum. Zasady są proste. Zbroja żelazna bez enchantów, tarcza, miecz bez enchantów oraz każdy po 10 potek.
Chciałbym zrobić sugestię co do godziny 22.22.
Jak najbardziej.
Zgadzam się.
Jeżeli się, jeżeli się W takim razie spotkaj się Natan z Lawkiem pod Koloseum.
Super, no.
Oczywiście będzie można to oglądać, jeżeli król na to zezwoli. Królu sugeruje, abyśmy mogli to obserwować.
Oczywiście myślę, że to pojedynek, który każdego będzie interesował.
Natanie! Jeżeli wygrasz, ustalmy o co jest walka.
Wchodzi ze mną do klatki.
Walka jest przede wszystkim o resztki honoru.
Denerwuje mnie trochę, jak Natan gra.
Chłopa Natana.
Bo on, on mi daje takie, że on próbuje być main character vibe, nie?
Walczę o swój honor. I zobaczycie, że
Ja pierdzielę, koloseum walka.
Bitka na Koloseum będzie, bitka na Koloseum! Ej, będzie bitka na Koloseum!
Ej, wiesz gdzie jest Koloseum?
Wiem!
To idziemy za tobą.
Bę- patrz, w tamtą stronę, tam.
Tamtą Dobra,
Za zamkiem. No. Jak przejdziesz zamek i wyjdziesz tamtędy z miasta, to trafisz.
nie ma dziury. A widziałeś co się stało?
Co?
A, nic.
No poka co się stało, poka. No Remo, poka co się stało. Remo,
Spawnery mieli usunąć, a zostały.
Remo.
Halo, spawnery są cały czas.
Co chciałeś pokazać?
Że spawnery są.
Remo, co chciałeś pokazać?
Co? No, że spawnery są cały czas.
Tak?
Jak to, co chciałem pokazać? No dobra, masz mnie.
No mi się wydaje, że- Coś innego chciałeś pokazać.
Masz mnie.
Ale jesteś shy.
No.
Ubierz się, golasie! Gołodupiec.
Co z Natanem po walce? No myślę, że jakieś lochy go czekają. Za, generalnie trzeba go będzie sprowadzić trochę do, do parteru, e, utrzeć noska i zobaczyć jak się zachowa. Czym problem?
Bitka już, bitka już!
Bitka, już dobrze, idziemy. Proszę się śpieszyć z zakładami, zamykać się szybko i zaraz zaczynamy walkę.
Ja na lawka, na lawka 5 daję.
Na lawka 5,
No to będziemy
Poproszę moje pieniądze.
Wygrany Rawek!
Ja musiałem walczyć z bratem!
Zrobiłeś, tak?
Pięć postawiłam srebrnych.
Królu!
Eee, 6,5 zaokrąglamy w górę, wygrałeś 7 srebrnych monet.
Dzięki.
To jest nieuczciwe, że król każe walczyć między sobą.
Remek!
Czuję się z tym źle.
Oddaj mi! Remek! Tak. Jeszcze sześć, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jeden jeszcze.
Nie mam.
Remek, masz taktyków w Minecrafcie czy Ariel też?
Zawsze! Wpadka, on ma tak zawsze.
Słyszałeś, co się stało pod dzwonnicą?
Zaskocz.
Kasix się zesrała jajecznicą.
No mega beka. Idziemy do Michela. I do grafa jeszcze musimy iść naprawić zbroję.
10 srebrników?
Witam pani.
Ara kur... nie będzie biznesu.
Dobra, pięć, jednak pięć, pięć. Yy, witam, witam. Yy, pro, proszę tutaj usiąść się rozgościć. Słucham, słucham zamówionka pani.
Więc ja poproszę dwie czapeczki i jednego akslota.
I jaki kolor czapeczki z tych czterech?
Jedną różową poproszę, drugą pomarańczową.
Dobra, jedna różowa, jedna pomarańczowa. Zwierzątko, jaki ma mieć kolor i imię?
Mm, imię Menels i niech to będzie taki niebieski akslot.
Menels. Mhm. Dobrze, dobrze, już, już ogarniamy. Y, No to tak, tutaj jest Menels i dla Menels rodowodzik. I już wpisuję na listę y, kupujących, żeby wszystko było legalnie.
Super.
I czapeczki.
Fenomenalnie.
Y, Tutaj wszystkie rozmiary powinny pasować. Prześlicznie.
Tak, czuję, że to było moje powołanie od zawsze.
Jeszcze tutaj tą drugą, y, myślę, że będzie pod kolor włosów pasowała, tak też czuję. Cudnie.
Ale ta druga jest dla Menders.
Rozumiem, rozumiem. Dla niewolnicy.
Tak.
Tak, tak, tak. To mam nadzieję, że czapeczki będą służyły i że aksolotle będą szczęśliwe. Tak jeszcze y, ewentualnie mogę dodać, że mamy jeszcze w ofercie y, takie rybki, takie które pływają, różne Nemo i tak dalej, i tak dalej, tylko że na nie jest potrzebny oddzielny zbiornik, bo aksolotle naturalnie są bardzo agresywne i gdybyśmy wpuścili te y, oba gatunki do tego samego zbiornika, to niestety rybki by nie przeżyły, bo aksolotle są bardzo agresywne z natury.
Na razie mamy dwa aksolotle i musimy im znaleźć miejsce, także jak będziemy mieć pomysły na kolejne, to wrócimy.
Dobrze, to, to jeszcze tylko ostrzegę, bo tam wiem, że były, bywały problemy na terenie miasta z pojawianiem się różnych, różnych zwierząt. Y, Jak coś, to proszę do bogów wołać, bo no bywają czasami takie problemy, że tam...
Dobra, czaję, czaję, spoko.
y, No, tam wiem, że z kurami był problem, więc tutaj podobnie może być, ale...
No, b- z rozmnażaniem byłby bardziej.
No, to tutaj...
Witam.
Ej, Remek, widzisz jaką mam czapę?
Ale ty nosisz, ty... I ty ją nosisz mimo zakazu?
Jakiego zakazu?
No, jest zakaz.
Nie można, nie można ich nosić.
Jaki zakaz? Czemu?
Nie wiem, no jest zakaz.
No jaki zakaz? No jaki zakaz?
No nie, król, król powiedział tak.
Kiedy?
Ostatnio na orędziu.
Kiedy?
Wtedy.
Czemu?
Bo nie ma dżemu.
Wiesz, to słyszałeś, Mysza?
Coś mi się obiło o uszy.
Czyli sprzedajesz, sprzedajesz lewy towar?
Nie, lewy nigdy w życiu.
No to jak jest zakaz na noszenie czapek?
100% bawełny. No bo...
Ej, Michel, gówno.
Tak?
Słuchaj, mam do ciebie sprawę.
Mhm.
Potrzebuję listę klientów, którym dzisiaj sprzedajesz aksolotla.
Mhm. Mm, dobra, zaraz, zaraz dam. Albo to chodź tu na dół, chodź, chodź.
Kamil Leksior, ale ja mam nadzieję, że on sam łapie te aksoloty, a nie wy mu dajecie wszystko pod nos.
Nie, łapię, łapię.
Ale nie można, serio, jest kara. Zakaz jest.
Tak?
No zapytaj się.
Kogo?
No t- tego.
Ale pierdolić głupoty, kurwa. Ty myślisz, że ja nie wiem, kiedy ty kłamiesz? Widzę ten twój uśmieszek, który się tu pod kaskiem, kurwa, kroi. Za każdym razem, jak gadasz głupotę. Lepszy guzik se kurwa znajdź do wciśnięcia. No. No, taki właśnie twój obraz. Mitomania.
Holy guacamole.
Twój chłop ma bana pozdro.
Gdzie ma bana? W Minecrafcie? A za co dostał bana? Gildii ma bana? Remek płacze? O nie, tylko nie to. Remek ma bana na serwerze? <gasps> O nie, tylko nie to. Jak nasza rodzina sobie z tym poradzi?
Dzień dobry. Halo. Kasiu, bardzo ładnie dziś wyglądają twoje blond, y, pomarańczowo włosy. Chyba z wakacji przyjechałaś. Ciekawe. A te narty to gdzie schowałaś? Hmm. W ogóle powiem ci, że ta srebrna moneta, którą masz, to wygląda jak fałszywka. Też nie reagujesz. Patrz, Kasia! Macie Kasia dużo wspólnego z Remkiem. Czasami nie wiem, co do mnie mówicie. Kasia, myślałem, że się kolegujemy. <laughs> A ty widzę, że zwierzak moment. <laughs> Przyszedłem, przywitałeś się, dałem mi komplement na starcie jak dobry sprzedawca i wiesz co się stało? Przestała się odzywać do mnie. <laughs> Nie chcę mi się już żyć. Ciężkie życie. Kasiu, wróć! Kasiu! Ja już nie będę niemiły. Będę dawał ci dużo pieniędzy, a menders będę dwa razy biczował, jak ciebie nie będzie. Tylko proszę, <laughs> powiedz coś do mnie. Wróć do nas. <laughs> Dlaczego, Kasia? Dlaczego? Powiedz
Ej, mam ochotę... Mam ochotę się nie odzywać dalej, nie?
A może właśnie my powinniśmy zrobić, patrz, takie coś, patrz, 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 patrz.
Dzięki za suba.
Przygwiznąć, ona przyjdzie.
Spróbuj, kurwa, gwizdnąć.
Nie odzywaj XDD.
O, ruszyła się, widzisz?
Spróbuj na mnie gwizdnąć.
No właśnie gwizdnąłem.
To nie Diables mieliśmy pokazać zbroję.
Ale akcja. To ona wszystko słyszała.
Kolory różne.
Tutaj proszę, zerknij sobie.
Są wszystkie dostępne kolory?
Kolory są, już ci mówię jakie. Czerwony, yy, biały, granatowy, błękitny, fioletowy, zielony, czarny, złoty, pomarańczowy i to chyba będzie wszystko, wiesz? A paterny tutaj są różne, widzisz, różne możesz sobie wybrać paterny. Ja sobie teraz obecnie w, w, ustalam, ustalię się nowy trend w paski. Ale tygrysek jest też fajny.
To ja chcę w paski.
Taki jak ja, czy tygryska?
Co to znaczy? To te są tygrysek? Te, nie, te niebieski to jest tygrys?
Tak, tak, to jest tygrysek. No, no.
Chcę, chcę takiego tygryska.
I jaki kolor?
Taki brzoskwiniowy jak tutaj.
Dobra, to poproszę tak, 12 srebrników i zbroję twoją, żeby mógł przemalować. Zobacz, no, o taką chodziło, zobacz.
Ej, to nie jest brzoskwiniowy.
Który to ja wziąłem kolor? Czekaj, a to jaki to jest?
To jest taki gówniany, bym powiedział bardziej.
To jest takie gówno, no. Nie chcę takiego
Czemu to jest kolor?
Mm.
gówno.
Czekaj, c- który to jest kolor?
Straszna kupa wyszła.
No daj mi z powrotem, daj z powrotem, już nie musi płacić, tylko daj.
Ej, wiesz, że... A nie powiem.
Może to ten?
To, to, to wygląda jak jakiś taki łososiowy bardziej.
Problem jest taki, że ja mam ograniczoną pulę tutaj, to możliwe, że na tej baterię tak wygląda, wiesz?
To mieć.
O, mam, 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 mam! Proszę Kasiu, teraz już będzie zadowolona pani.
Hmm.
Kurwa, diables, jak ja stoję koło tego, to widzisz, to, czy, czy to jest ten sam kolor?
Tak, tak, to jest to samo. Tylko to ma paterny, w których niektórych miejscach jaśniejsze. Ty masz ciemniejsze po prostu, nie jestem w stanie tego przeskoczyć.
Ty jesteś daltonistą?
Da, jestem facetem, wiesz? Facet. Fy, a, cy, e, ty.
Ej, no ja też nie mam jakiegoś wygóro...
My, e, szy, czy, zna.
Ej, ja też nie mam jakiegoś wygórowanego poczucia kolorystyki, nie? Ale kurwa potrafię y, zobaczyć różnicę.
Nie, no s- autentycznie ci mówię, że to jest to samo.
No to daj mi ten sam pattern, co jest na tym.
To daj mi swoją zbroję, daj mi swoją zbroję.
Zdjąłeś ze stojaka?
No, raczej nie będzie rozczarowana.
O. Prawda? Będzie taki, jak lubi.
Zadowolona?
No?
Ale nie mów grafowi, bo mnie za na miejscu.
Po, powystawowe zawsze taniej muszą być.
Witam u mnie w biurze. <clears throat> Czekaj, wyślę ci jak, wyślę ci jak tą muzyczkę.
Cześć. Dobra, mam muzyczkę.
Już, już, masz? Dobra. E, posłuchaj mnie, Kasiu.
Dzięki Rem...
E, przychodzę do ciebie, ponieważ e, w mojej głowie urodził się pewien pomysł, plan. Nie ukrywam, że posiadasz jedną rzecz, która jest dla mnie najcenniejsza, a mianowicie niewolników. E, dlatego przychodzę do ciebie z propozycją nie do odrzucenia, albowiem iż ja, jako członek gildii, nie mogę spełniać jednego stanowiska w naszym mieście, ale ty, jako osoba neutralna, jak najbardziej możesz. Dlatego chciałem się zapytać, czy nie chciałabyś zostać królową Katarzyną I w naszym mieście?
W mieście chłopaków?
Nie, w mieście neutralnym.
A co z królem aktualnym?
Król nie jest problemem, ponieważ król mi ufa, co powoduje, że mam jeden sposób, jak nie ubrudzić sobie rąk, ażeby król zniknął.
Miałabym zostać carycą Katarzyną.
Dokładnie tak. Kochankowie są już po twojej stronie, ja nie dostarczam.
Jest to kusząca oferta, aczkolwiek oczywiście, jeżeli słuchaliby jacyś świadkowie, no to jestem wierna królowi, prawda, więc...
Słuchaj, oczywiście wiadomo, że szczurów w kanałach jest pełno. Dlatego zamurowałem wszystko dookoła i nie ma nawet kropli wody, ani kanału, który byłby tutaj obok nas. Do tego postawiłem zaklęcia, jak dobrze wiesz, yy, znam jedną czarownicę. Zaklęcia ochronne, które powodują, że yy, nie da rady, tak to powiem, wynieść informacji z tego pomieszczenia. Yy, słuchaj, ja powiem tak, jak to w takich kontraktach, umowach, dealach, w momencie, kiedy coś by wypłynęło, jakiś szczur jednak by coś doniósł i ja się do niczego nie przyznaję i ty się do niczego nie przyznajesz. Co powoduje, że wtedy nie mają na nas dowodów.
Powiem tak, jeżeli doszłoby do rychłej i niespodziewanej śmierci naszego obecnego panującego miłosiernego władcy, a jego zastępca nie podjąłby się wypełnienia stanowiska po nim, to bardzo chętnie zaopiekuję się naszym tutaj królestwem i głównym miastem jako nowy dowodzący.
Jutro będę miał głowę wicekróla.
A co z głównym królem?
A główny król Wszystkiego dowie się w swoim czasie, albowiem mam pewien sposób, który może spowodować, że niestety jego nogi nie zamortyzują upadku, który na niego czeka.
Rozumiem.
Coś cię niepokoi?
Ten obraz z tyłu to stopa?
Nie, to jest Wither.
Wygląda jak stopa.
Jak cię rozprasza, to mogę ściągnąć. Co jesteś stópkarą?
Właśnie antystópka.
A, bo się zastanawiałem, dlaczego cię rozprasza. Nie, y, tak jak mówię, jest to, y, powiem tak, plan, nad którym myślałem około tygodnia. Zastanawiałem się, jak to zrobić, ponieważ ja też nie mogę bezpośrednio zagrozić królowi, bo jakby coś y, nie wypaliło, no to niestety tutaj gildia, do której należę, miałaby problemy, a na tym mi nie zależy, żeby tutaj wprowadzać ją w jakieś zakłopotanie. Jednak nie zmienia to faktu, że znalazłem idealny sposób, jak spowodować, że król połamie sobie nogi.
Dobrze, w takim razie będę obserwować przebieg kolejnych wydarzeń e, i myślę, że spotkamy się ponownie na rozmowę ustalającą więcej szczegółów.
Mhm, mhm. Rozumiem, rozumiem. Dobrze, dobrze. Czy jesteś wstępnie zainteresowany?
Myślę, że każdy byłby zainteresowany władzą.
Tylko jedną rzecz wtedy bym miał, jeśli chodzi o dostarczenie, tak to powiem, twojego stanowiska. A mianowicie potrzebowałbym około 15 niewolników, ponieważ potrzebuję wykopać jeden tunel.
Mogę dostarczyć na ten moment dwóch, ale bardzo pracowitych.
Tak? A kogo?
Tak, Menders i siebie. Dwóch najlepszych niewolników, jakich możesz dostać.
No ja powiem tak, jest jeden plus zadania, które potrzebuję zrobić. Menders nie będzie spadać co 15 minut.
Rel, rel.
Jest jeszcze opcja taka, że może powstać jakiś problem. Jeśli powstanie problem, to dam ci wcześniej znać, żebyś po prostu ani nie miała nadziei, ani żeby się czuła, że cię wystawiłem.
Y, Nie będę się czuć, nie będę się czuć wystawiona, jeżeli coś pójdzie nie tak.
I oczy...
Y, Jeżeli, jeżeli dojdzie do y, jakiegoś, jeżeli król nagle zaniemoże, to będę rozumiała, że wszystko idzie zgodnie z waszym planem i że będę się szykować do objęcia stanowiska.
I Kasiu, ja też mam do ciebie jedną prośbę, ponieważ jeśli dowiem się, że ktoś przekaże królowi informację o tym, o czym rozmawialiśmy, a o tym wiesz tylko ty i ja, no to niestety może stać się coś takiego, że twoje domostwo nagle znajdzie się na minus 80 kratce.
Powodzenia, bo jest na wysokim filarze.
Ale jest coś takiego jak piston.
Nie umiem tego używać i nie wiem za bardzo co to jest, ale rozumiem, że to jakaś... y,
To powiem tak, znam zaklęcie, które spowoduje puf i nie ma. <laughs> Dobrze, jeśli mamy tutaj dogadane, no to się cieszę. Y, To co, odwieźcie?
Tak, poproszę. Nie ma czasu dzisiaj dużo do roboty, wojna jest. Rozmnożyłam już kury. Mamy tyle kur. Tam są jeszcze te małe. One wpadają chyba do hopera. Więcej kur. Potrzebuję więcej. Więcej. Więcej! Serwer nie wytrzyma. Ciekawe, czy możemy zlagować serwer ilością kur. A czemu mi giną kury? Bo jest ich za dużo? No trudno, selekcja naturalna. To są te patologiczne e, farmy e, kur, nie? Niehumanitarne.
A jak to się stało? Czemu one wychodzą? Halo? Moje kury! Ja myślę, że to przez hopper. Że jak tu gdzieś skakuje mała kura i ona się stanie nagle dużą kurą, to że ona wychodzi poza. Tak mi się wydaje. Nie ma menders. A potrzebujemy złota. Mega potrzebujemy złota. Nie wiem, jaka wojna się szykuje nawet. Ale tak wczoraj słyszałam, że będzie wojna. Zapytamy się graczy. Hej, powiedzcie mi, kto ma dzisiaj wojnę?
Ja.
E, on i Hunt.
Huncwoty, tak?
C, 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 C. Będziecie się a wy dzisiaj atakujecie, czy oni was?
My ich.
Czemu? Czemu? Skąd taki pomysł? Głupi. Czemu nie myślicie, że nie uważacie, że pokój to najrozsądniejsza forma...
Uważam, że czas zniszczyć trzecią gildię. Że w końcu czas, żeby...
Jaką?
A. Dwa, dwa i pół gildii. Tak! <laughs> Nie no, y, ja uważam, że mają y, potencjał, ale pytałem, rozmawiałem przed chwilą z królem. Uwaga, tylko nie mówcie nikomu, chodźcie bliżej, chodźcie bliżej, chodźcie bliżej na ucho. Podobno nastąpiła reorganizacja, o chuj.
Czego? Co nastąpiło?
No Huncwotów.
Aha.
No reorganizacja.
Że co, że...
No, czyli rebranding, czyli na przykład jak masz stare logo Nike, no to teraz jest nowe logo Nike, to tak samo z Huncwotami. Byli, byli starzy członkowie, to teraz chyb- chyba będą nowi.
Nie.
Nowy lider podobno, nie wiem.
Greenox jest, tak? Greenox. No i kto jeszcze jest w Huncwotach? Kamilek też nowy.
Kamilek, no to byłby...
To jeszcze, kto jeszcze aktualnie ten team?
A ten Exen, Exen nie jest też tam?
No.
Że ja wiesz, że ja jakby Nexe od tyłu to Exe, na Exe od tyłu to Nexe, ale też pojebane.
Znaczy... Dobra, ogólnie tak, jeżeli chodzi o Huncwotów, to em, oni byli podobno, bo też się k- król mi mówi przed chwilą, że byli jakby dodawani do Huncwotów neutralni. Czyli dlatego jest tam Kamilek i tak dalej, bo byli neutralnymi, tylko chcieli jakby tego dungeona zrobić, co był. Nie wiem, czy widziałeś, Kasiu, ale Nexe widział na pewno tego dungeona. E, taki piracki dungeon dodali. No i to było mieć na...
Tak, tak, no.
To, no i oni zostali neutralsi, dodali właśnie e, do tego, do Huncwotów.
Dobra, ja nie mam czasu na gadkę.
Em,
Słuchaj, yy, Kubox, chcesz strzały?
no, ile?
Robię, robię dużo strzał. Jak będziecie potrzebować, to chodź kupić.
A za ile?
Dobra, za ile?
A ile byś dał? Bo ja mam cenę w głowie, ale możemy się potargować.
Dobra. 64 miedziaki.
To ja dam, je, to ja dam jednego srebrnika.
Za jedną strzałę chyba.
Kurde, dał więcej. A ile?
15 za staka srebrnych.
Srebra, okej.
To ja biorę wszystko, co masz. Teraz.
Teraz mam dwa staki chyba.
No to git. O, i to czekaj, się zaraz wracam, bo ja nie mam tych, nie mam srebrnych.
Dobra, to wbij na górę od razu.
Ale masz kury.
Boję się, czy serwer nie zlaguje od jej ilości.
Słuchaj, na koszt Multiego baluj, jak to mówią.
A, rel, rel.
Strajk kurczakowy kurczaki na WOSC.
Uwalniam je właśnie, widzisz? Od wiecznego cierpienia. Jaka jestem miłosierna.
Cześć. Tam, tam mam srebrne.
Cześć. Zgadza się. To jak tak łatwo kupiłeś za 15, to za ile byś kupił w rzeczywistości?
I... Nie, szczerze chciałem kupić wszystko, co masz, żeby Kubok nie miał. <laughs> tak wiesz, zebrać grupkę.
A myślisz, a myślisz, że 15 to dobra cena?
Szczerze myślę, że tak, bo strzału nikomu się nie chce robić, bo trzeba zabijać kurczaki, a nikomu nikt chyba farmy nie ma. No i, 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 i no myślę, że raczej
Tylko nie wiem, tylko nie wiem, czy ty, bo muszę jakoś chyba zróżnicować, żeby ci huncwoty miały taniej, a ci Chłopaki miały drożej, nie?
Wiesz co? My, myślę, że tak, myślę, że tak. No to ja chłopakom bym zrobił za 25, a Huncwotom za, pięt- za 15 sfer, nie?
Dobra.
Dobra, to miłego Kasia, miłego, podbija, podbijaj tam rynek, papa.
Dzięki, pa! Dzięki.
Widziałaś Menders?
Co tam? Menders poszła spać.
Zabiję ją. Kurwa! Powiedziała, przyjdę muła kupić, muła przyjdę. Dwie godziny na nią czekam!
To ja kupię tego muła.
Dobra, 30 srebrników.
Dobra, a już z przeglądem, z siodłem, z walizką na dupie?
Mułę sprzedajemy bez przeglądu.
Muły nie... nie...
Ma siodło i skrzynię.
Dobra, dobra, 30 srebrników. A linę masz do niego?
Będę miał. Czekam w stajni jak coś.
Dobra, dobra. A że się Menders? Jak zawsze muszę sprzątać po tobie syf.
Złożyć skargę na Menders.
O, co znowu zrobiła? Już druga. Nie było mnie chwilę, już druga skarga, no.
Powiedziała tak, dla was strzały 20 za stak, bo Kasia tak kazała, a Huncwotom powiedziała, żeby sprzedawać za mniej, tylko za 15.
Mm, Wyrzekam się takich słów, nigdy tak nie powiedziałam.
Jeżeli tak robicie, to git, ale to nie powinna nam mówić, rozumiesz? Pierdolić biznes.
No, rel, rel.
Że sprzedała, że są inne stawki dla każdej gildii.
Co sprzedaje? Co sprzedaje?
Menders.
Menders.
Ziomków na komendzie mam.
Ale wiesz co, dlatego zamiast konia kupiłam jej muła, bo ona zamula.
Dobry pomysł.
No, co za debil. Potrzebuję slabów dużo. Slabów potrzebuję beczek. Dobra, jaka to odległość ma być od siebie? Stój, ku... Stój! Stój, że mówię, no! Raz, trzy odległości i na czwartym, nie? Czyli jakbym dała tu, to raz, dwa, trzy i tu. I teraz w jakiejś wygodnej dla mnie odległości zróbmy nóżki tego. Czy myślicie, że dotąd? Stąd będzie się fajnie zarzucać. Ja bym stąd zrobiła. Raz, dwa, trzy i tu. Gate, fence, gate, gate, fence, gate. Dobrze, dobrze to zrobiłam.